Nasza organizacja powstała w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Fundacja zajmuje się dziećmi z wadą słuchu, opóźnionym rozwojem mowy, z wszelkiego rodzaju niepełnosprawnościami związanymi, powiązanymi z wadami wymowy. Celem fundacji jest pomoc dzieciom niedosłyszącym, ich rodzinom, także opiekujemy się nie tylko samym dzieckiem jako takim, opiekujemy się całą rodziną. Fundacja została założona przez rodziców, ale i specjalistów. Świadomi tego, iż nasze dzieci potrzebują dużego wsparcia i to przez wiele lat, nie mogąc znaleźć wcześniej na rynku podobnej placówki, która mogłaby takie usługi świadczyć, doszło do założenia fundacji. I w ten sposób od szesnastu lat opiekujemy się nie tylko własnymi dziećmi, bo im takie wychowujemy, ale opiekujemy się też całą rzeszą dzieci z wadą słuchu. W tej chwili pod opieką fundacji jest ponad trzysta rodzin. Są to rodziny nie tylko z województwa mazowieckiego, ale także z innych województw, praktycznie z całej Polski. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku fundacja prowadzi ośrodek wsparcia. W tym ośrodku prowadzone są zajęcia z logopedą, surdologopedą, czyli ukierunkowanym na pomoc osobom z wadą słuchu, z psychologiem, z, z pedagogiem. Szalenie istotną rzeczą jest, aby jak najwcześniej rozpocząć pracę z dzieckiem, dlatego że wtedy możemy osiągnąć całkiem niezłe rezultaty. Nasi podopieczni obecnie, ta najstarsza grupa, to już są absolwenci uczelni warszawskich, także jesteśmy z nich ogromnie dumni, mamy już magistrów. Staramy się rozwijać ich w różnych kierunkach i umożliwiać im start. W tej chwili do fundacji trafia bardzo duża rzesza dzieci malutkich. Jest to skutek badań przesiewowych. Bardzo dobrze, że została tym programem objęta cała Polska. W ten sposób można zaopiekować się dziećmi już w takim wczesnym okresie. Te osoby, które trafiają do nas, trafiają absolutnie dobrowolnie, jakby z własnej inicjatywy, są kierowani przez lekarzy z różnych ośrodków, y, głównie z Warszawy, bo tu jesteśmy bardziej znani, ale także i z, z Polski, z innych ośrodków w Polsce, ośrodków typu szpitale wojewódzkie. W fundacji prowadzimy zajęcia bardzo różnorodne, a więc o zajęciach z logopedą, pedagogiem i psychologiem wspomniałam już wcześniej. Są to zajęcia indywidualne i grupowe i jest to oferta adresowana przede wszystkim do dzieci, ale uwaga, <laughs> słowo dzieci nie odnosi się tylko do wieku przedszkolnego czy szkolnego. Tak naprawdę ta oferta skierowana jest do wszystkich osób uczących się, a także tych, które naukę już skończyły.
Zajmujemy się, dzieci, się dziećmi, rodzinami od samego początku, czyli od momentu wykrycia wady do doro...
Mhm. Ania, powtórz jeszcze raz to słowo. Zajmujemy się dziećmi i tak dalej, to zdanie.
Okay. Zajmujemy się dziećmi od momentu, od momentu wykrycia wady do dorosłości, praktycznie mniej więcej do trzydziestego roku życia, bo tyle mają nasi najstarsi podopieczni. W tej chwili trafiają już do nas na przykład ich dzieci, także kolejne pokolenie nam rośnie. Analizując potrzeby naszych dzieci, naszych podopiecznych, a także ich rodzin, rozszerzyliśmy ofertę na przestrzeni lat i została ona skierowana nie tylko bezpośrednio do tego odbiorcy, którym jest osoba z wadą słuchu, ale także właśnie do rodzin, więc zajęcia są także dla rodziców. Są to zajęcia o charakterze wspierającym, ale i edukacyjnym. Dodatkowo, ponieważ nasi podopieczni dzięki rehabilitacji wczesnej, dzięki wczesnemu wykryciu wady, aparatowaniu, mają szansę podejmowania nauki w szkolnictwie masowym, istnieje potrzeba wsparcia nauczycieli w tym zakresie. Dlatego też fundacja organizuje warsztaty, spotkania, konsultacje dla nauczycieli, nie tylko z Warszawy. W dwa tysiące dziesiątym roku mieliśmy taką akcję warsztatów dla województwa mazowieckiego, dla szkół podstawowych. W tym roku będzie dla szkół gimnazjalnych. W kolejnym roku zrobimy dla szkół ponadgimnazjalnych, żeby za każdym razem ta oferta była coraz szersza, coraz bogatsza i obejmowała coraz szerszy zakres naszego otoczenia. Za naszą działalność tutaj lokalnie, gdzie się znajdujemy, czyli w Warszawie, w dzielnicy Ochota, zostaliśmy uhonorowani nagrodą. Zajęliśmy pierwsze miejsce jako najlepsza organizacja pozarządowa na Ochocie, także mamy się czym poszczycić. Współpracujemy z bardzo wieloma instytucjami i rządowymi, i samorządowymi, i pozarządowymi, bowiem to, co w fundacji jest realizowane, to nie tylko ośrodek wsparcia, nie tylko zajęcia tutaj na miejscu, ale także cała masa różnych inicjatyw, które są realizowane do szerszego otoczenia, czyli wychodzimy także dalej do społeczeństwa. Myślę, że dzięki temu właśnie uzyskaliśmy taką nagrodę. Myślę, że taką ważną rzeczą z punktu widzenia osób, które trafiają do fundacji, ale także z punktu widzenia właśnie całego naszego środowiska i osób niesłyszących, ale także osób słyszących, jest to, że fundacja udziela wsparcia, tak jak wspomniałam, nie tylko osobom niesłyszącym, czyli nie tylko dzieciom i ich rodzinom, Ale udziela wsparcia nie tylko w miejscu naszej siedziby, zajmuje się nie tylko na etapie kształcenia, ale także dalej. W tej chwili prowadzimy taki program współpracy z trenerem pracy, dzięki któremu nasi podopieczni, a także ich najbliższe otoczenie, czyli znajomi, przyjaciele, rodzina, mogą skorzystać z pomocy, aby uzyskać zatrudnienie. Fundacja rozwija się, realizuje coraz więcej programów. Jednym z tych programów jest właśnie program Alternatywa. Jest to program z wykorzystaniem środków unijnych, bardzo ciekawy. Niestety kończy się w marcu tego roku. Złożyliśmy kolejne wnioski, miejmy nadzieję, że nam się uda i że dostaniemy dofinansowanie do kolejnej edycji albo kolejnego programu. Zobaczymy, co nam się uda zdziałać w tej materii. Ale to jest takim novum, jeśli chodzi o organizacje, które zajmują się osobami z wadą słuchu, że zajmujemy się, wspieramy nie tylko ten proces edukacji wczesnej, ale także potem dalej, w tym dalszym dorosłym starcie, czyli w poszukiwaniu pracy, w przygotowaniu się do podjęcia zawodu, a także w utrzymaniu pracy, jeżeli już uda się ją pozyskać, a takie efekty też już mamy.